Czy wiecie o tym, że już ponad połowa młodzieży przed piętnastym rokiem życia ma częściej niż co tydzień kontakt z pornografią w internecie, a średni wiek pierwszego kontaktu z pornografią spadł do jedenastego roku życia? To prawdziwa plaga. Pornografia, łatwo dostępna przez smartfony, staje się prawdziwym narkotykiem. To problem, który niszczy relacje międzyludzkie, niszczy wrażliwość dzieci i młodzieży, utrudnia później tworzenie stabilnych związków, prowadzi do różnego rodzaju uzależnień czy dysfunkcji w sferze płciowej. Coś z tym trzeba zrobić. Różne państwa na świecie poszukują różnych rozwiązań. We Francji, w wielu stanach Stanów Zjednoczonych wprowadzono rozwiązania zmuszające użytkowników pornografii do poddania weryfikacji wieku. Również w Polsce takie projekty ustaw powstały. Poprzedni rząd pracował nad takimi projektami ustaw, ale niczego nie uchwalił. A teraz zawiązał się społeczny komitet zbierający podpisy pod projektem, który miałby właśnie wprowadzić rozwiązania gwarantujące z jednej strony anonimowość użytkownikom, ale z drugiej strony wymuszające prawdziwą, rzeczywistą weryfikację wieku poprzez platformy dostarczające użytkownikom pornografii. Uważam, że jest to zasadne. Uważam, że należy takie rozwiązanie wprowadzić, jeżeli ono będzie gwarantować anonimowość użytkownikom. To nie jest cenzura, to jest wymuszenie obecnego prawa, prawa, które czyni przestępstwem dostarczanie osobom poniżej piętnastego roku życia treści pornograficznych, ponieważ po prostu jest to ich demoralizacja i deprawacja. Jest to coś, co uderza w ich zdrowy rozwój psychoseksualny. Komitet Stop Narkotykowi Pornografii na stronie stop narkotykowi pornografii kropka p l udostępnia takie listy do zbierania podpisów. Tych podpisów trzeba zebrać sto tysięcy przed końcem grudnia. Wówczas ten projekt będzie mógł trafić tutaj do Sejmu, będziemy mogli się nim zająć. Różne opcje polityczne będą mogły zadeklarować dla niego swoje poparcie lub zgłosić poprawki. Ja uczestniczyłem jeszcze, kiedy rządził PiS, w spotkaniu zorganizowanym w kancelarii premiera na ten temat i wówczas podczas tego spotkania wszystkie siły polityczne z lewicą włącznie zadeklarowały poparcie dla tych rozwiązań. Niestety w wyniku różnego rodzaju obstrukcji, blokad, e, strachu polityków przed tym tematem, ten projekt nie został nigdy poddany debacie w tej Izbie, w parlamencie. Trzeba to zmienić. Zachęcam do wsparcia podpisami pracy inicjatorów z Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej Ustawy o ochronie małoletnich przed treściami pornograficznymi w internecie. Zachęcam do włączenia się w zbiórkę podpisów. Mam nadzieję, że uda się ochronić miliony polskich nastolatków przed przedwczesnym kontaktem z pornografią, przed uzależnieniami i przed niszczycielskimi konsekwencjami tej plagi, tego narkotyku.